Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Dzikusik na stole. Fajnie, bardzo się cieszę, że znowu mam możliwość spróbowania dzikusa z polskiego browaru. Całkiem niedawno, jakiś <laughs> miesiąc temu, próbowałem wyprawa do Belgii, kooperacji Browar Tumski Absztyfikant. Wild Ale czyściutki, bez żadnych dodatków. Debiut miesiąca grudnia 2020. A teraz przyjechało do Warszawy. Szybko zakupiłem w sklepie. Brokreacja. No, sami twierdzą, że to jest ich opus magnum. Najbardziej wymagające pod względem produkcji, najbardziej kosztowne piwo. Savage. Savage w wersjach czterech się ukaże. To jest Raspberry Wild Ale, czyli wersja z malinami. Będzie jeszcze wersja z czarną porzeczką, z wiśnią. No i to, na co najbardziej czekam, czyste sote. Co to jest ten Savage? Otóż jest to piwo uwarzone w połowie 2018 roku w Marysi, bo cały czas Brokreacja jest kontraktowcem, więc w tym mniejszym browarze w Szczyrzycu w Marysi. Potem przelana do beczek po niemieckim destylacie z dodatkiem wiśni Kirschwasser. Tam leżakowało no 2 lata, po czym zostały dodane no właśnie maliny albo w zależności od partii inne owoce. Więc te maliny we wrześniu 2020 roku zostały dodane, pół roku z tymi malinami ten dzikusik leżał. I tutaj też jest istotny szczep drożdży, jakim to było fermentowane. Są to drożdże Wyeast 3278 Belgian Lambic Blend, a inne piwa były fermentowane, już sobie patrzę na ściągę, WLP 653 Brettanomyces lambicus, więc też będzie ciekawe porównanie, które drożdże ciekawszy charakter oddały. Dobra, słuchajcie, 6,8 alko, 16 balinga, z tego co kojarzę, tutaj nie ma napisane. No i otwieramy. Cena w sklepie, kupowałem w Piwomaniaku, 57 zł za objętość 500 ml. Na razie nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to dużo, czy to mało. Wszystko oczywiście zależeć będzie od tego, jak to piwo wypadnie w degustacji. Butelki numerowane 0318. Tych butelek jest i też muszę tutaj szybko sięgnąć po ściągę. Okej, nie doszukałem się informacji, <laughs> ile jest dokładnie tych butelek. 318 numer. Otwieramy.
Tak, chłopaki piszą, że no jak na dzikusa przystało, to powinien być korek tutaj, ale korka nie ma, jest tylko i wyłącznie kapsel. Cóż, ale kapsel na tą specjalną, szerszą szyjkę, bo i butelka też jest grubsza, żeby wytrzymać refermentację. Jeżeli chodzi o datę przydatności, jeżeli ktoś chciałby właśnie sobie trzymać dłużej i tą refermentację przeprowadzać, 31 grudnia 2023 rok, jeżeli chodzi o datę przydatności. Dobra, lejemy. Tak, barwa głęboka czerwień. Bardzo fajna piana się tworzy. To lubię. Piękna, głęboka czerwień, opalizująca. Jest takie delikatne, delikatne, lekkie zmętnienie. No i ta piana, naprawdę piana jest fantastyczna, drobna, średnio obfita. Ten kolor czerwonawy, cudo. Trochę się bąbelków zebrało na dole, ale czyściłem szkło. Prezencja jest naprawdę świetna. Wąchamy. Malina zdecydowanie. No i jest pytanie, czy coś oprócz tej maliny jeszcze <laughs> wyczuwamy. Troszkę za mało jest tych dzikich nut. Malina jest ewidentna. Tutaj bardzo przyjemny, wyrazisty aromat owoców maliny. Natomiast te nuty funky są trochę zbyt delikatne. One są zdecydowanie na trzecim planie. No, troszkę mi brakuje. Ja bym powiedział, że jest wręcz neutralny ten aromat, oprócz oczywiście malin. Brakuje mi tej skóry, tej stajni, tego funky. Zdecydowanie maliny to maskują. Ten aromat jest, ale jest bardzo, bardzo, no, mówię, na trzecim planie schowany. Dobra, zdrówko Brokreacji. Jest kwaśne, odpowiednio kwaśne. Jest fajnie rześko owocowe. Ta malina nie nadaje żadnej słodyczy, po prostu nadaje smak, kwasowość odpowiednia.
Może takie złudzenie tej słodyczy trochę jest, ale znowu ja się pytam o te nuty dzikie, o to funky, kurczę. Ani w aromacie to funky nie jest wyraziste, w smaku to funky też jakoś niespecjalnie jest wyczuwalne. Wiecie co? Ja mam wrażenie, że to piwo jest wyciągnięte z lodówki i jest trochę za zimne. Daję mu szansę, bo w tym momencie uważam, że no jak na dzikusa troszkę nie pokazuje swojego potencjału. Robimy przerwę, piwo się ogrzewa i zobaczymy, co z tego wyniknie. No dobra, piwo się już trochę odstało. Nie wiem, dlaczego ta lodówka zaczęła mi tak chłodzić. Pewnie dlatego, że już coraz mniej piwa w niej jest. Zapasy świąteczne topnieją, więc skoro więcej miejsca, bardziej skutecznie chłodzi i piwo się okazało trochę za zimne. No dobrze, ale jak jest teraz po ogrzaniu? Pojawiła się taka jogurtowa nutka, czyli na początku była to taka fajna rześka, świeża malina. Teraz ta owocowość jest bardziej taka po jogurtowej stronie. Bardzo delikatna octowość wyszła. No i te brety, okej, trochę są bardziej intensywne, więc rzeczywiście po ogrzaniu ten aromat jest bardziej kompleksowy, nie tylko sama malina. Trochę tych dzikich, stajennych nutek wyszło. No dobra, a jak w smaku? O ile przy poprzednim wrażeniu była kwaśność i ta malinowa owocowość, to teraz ja bym stawiał na tartness, na niesamowitą taką cierpkość, takie ściąganie lekko taniniczne tego piwa. Więc te maliny fajnie tutaj grają, że początkowo, dosłownie przez sekundę są słodkie, a potem przechodzą właśnie w taką cierpkość, w takie ściąganie skórkowe, no ale malina, skórki, no to niekoniecznie. Ale to jest, no na pewno wskutek pracy drożdży. Więc no ten charakter dzikusa przez to właśnie to tartness jest zachowany.
Jest leciutko, leciutko, bardzo leciutko paląca octowość, więc to mogłoby być trochę lżejsze. Natomiast nuty funky, te właśnie skórzane, może trochę stajenno-zagrodowe, powinny być troszkę bardziej intensywniejsze. Ogółem bardzo ciekawe piwo. No trochę ta octowość tutaj w gardle jest wyczuwalna, więc na pewno bardzo ciekawa rzecz. Dzikusy na polskim rynku jak najbardziej popieram. Natomiast no cena, odpowiedzcie sobie sami, czy za takiego właśnie dzikusa, który trochę tych właśnie dzikich nutek ma troszkę według mnie za mało, taka cena jest adekwatna. Oczywiście głosuje się portfelem. Dla bogatego nie będzie żadnego problemu. Ten biedniejszy może skusi się na jakąś tańszą alternatywę. Nie wiem za bardzo jaką, to już znawcy piw zagranicznych mogą odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o polskie dzikusy z malinami, no chyba za dużego wyboru do tej pory nie było. Jakoś nie kojarzę dzikusa z malinami, chociaż oczywiście popieram dzikusy czyste i ta wyprawa do Belgii była bardzo, bardzo fajna. Okej, czekam na kolejne piwa Brokreacji. No jestem ciekawy, jak to sauté wypadnie, bo jednak tutaj ten malinowy charakter był dosyć wyraźny. To tyle. Do zobaczenia.